Cześć, siemaneczko, ludziska, tutaj Alanka zero jeden. Zostawcie lajka, suba z dzwoneczkiem i zaczynamy oglądanie. Dziś sobie nagraliśmy u Pawła. Zbier- pozbieraliśmy dużo materiałów, nie na odcinku, żeby was nie przynudzać.
No.
Em, Paweł idzie zaraz zbierać diamondy i takie idzie, idę tam.
Dla ciebie. W ogóle mam kilo ze szczęściem trzy trafiłem.
Co jest? Nice. Em, ja tutaj będę budował wioskę. Tutaj na razie uproszczę teren.
Znaczy, be- będziesz musiał, stary... Wiesz co?
M- Ej, czy masz jeden diamond?
Mam.
Daj go.
Masz.
O, mam po prostu diamenty.
Jeśli widzowie, to nie fake. On nie miał jeszcze diaksów.
No jeszcze nie miałam ripuwa. Ale mam plan, co zrobić. Muszę łopatkę zrobić diamentową.
O, woda. Woda! Znalazłem wodę!
E, czekajcie, bo ja tylko muszę światło zapalić.
Jaskinia.
Ale ładnie na podwórku. Spójrz. Nie, ja mam tak ładnie.
Ej, u mnie jest pomarańczowo na podwórku.
No mnie też.
Ty jest pomarańczowo!
No mówię właśnie. Ja myślałem, że tego nie masz. Dobra. Będę jeszcze robił pole, bo tutaj mam.
E, jakby to, to ja ci teraz zbieram wungiel. Żebyś miał pochodnie, żeby ro- porozstawiać od razu.
Okej. Tutaj takie schody zrobię, ale to zrobię.
Endermit.
O. Ale serio? Tepałeś się gdzieś perełką?
No. Nie, żartuję. Enderman. O kurde, lawa! Nieważne.
O, widzę ciebie tam. Będziesz kopał.
Ała, Enderman.
Właśnie słyszałam ten głos.
No czemu ty uciekasz?
O!
On się mnie boi bardziej niż ja jego.
Stary, on, on, on jest u mnie na górze i go widzę. O, tepnął się. Tutaj i tutaj.
Dobra, mam go.
Tutaj będą schody i tutaj będą schody. I tutaj jeszcze jest tam.
I na której kratce jesteś?
Nie wiem, bo mi przecież mi zasłania. O, nie zasłania mi. Na, na sześćdziesiątej szóstej.
Dobra, to zaraz będę u ciebie. Z pochodniami.
O, i co, i cały...
O, cześć!
Stary. Yy, musisz o, oświetlić, oświetlić cały ten teren.
Masz. Masz. Ty oświetli, jak wyrównasz teren.
No dobra. Stary, muszę pomóc. Mam tu moba. Szkieletona.
To ja idę.
I zostawiasz mnie jeszcze z jednym ogórkiem.
Tak. A co ty sobie myślałeś?
Ale mam strzałę spowolnienia i sobie zrobię łuk. <laughs> Gdy oglądasz ten odcinek, jesteś obsikany.
A? Co?
Gdy oglądasz ten odcinek, jesteś obsikany.
Nie, bo wtedy będziesz miał mniej, mniej wyświetleń.
<clears throat> Znaczy ten, kto nie ogląda. Ha, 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 ha. Czyli jak wasi koledzy nie oglądają tego odcinka, to są obsikani. Znaczy nie, znaczy co?
Ej, znalazłem fajną dużą jaskinię.
O, nice.
<gasps> O kurde!
Co? No co?
To jest world biggest y, cave y, in real life. World biggest y, cave in Minecraft. Mam jedno serce.
Czy tam jest Warden?
Nie, nie ma.
E. Kiedyś musimy pójść do Wardena.
Ała! Szkielet! Nara. Kaczę.
Ja się tutaj kopię.
Ja mi się H P nie chce odrodzić. Mam dwa serca i nie chce mi się odrodzić.
Ale trudno wyrównać teren. Taką słabą diamentową łopatą.
Najlepiej jeszcze nie byliśmy nawet w Netherze.
Co? To, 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 to.
Tak, to jest niby world biggest y, cave in Minecraft, nie? A nie ma żadnych diamentów w nim.
Aha.
World. O, a może nie będą, a może jednak będą? World.
No dobra, tutaj kopiemy.
World.
Już tutaj kończę wyrównywać teren.
Ban. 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 Ban.
Zaraz kończę tutaj niszczyć.
Jest taka dziurka w głębi szary.
Niszczyć ten dirt.
Do enemy. World. Ej, mamy puszczoną kopalnię.
O, nice. Tam będą raczej diamenty.
Mariusz, Mariusz mnie goni. Pomocy.
Ej, ej, ej!
Zostaw.
Dobra. <clears throat> Tutaj sobie biegamy i stawiamy yy, dirta.
Dirt. Dieta. Stawiasz dieta?
Tak.
Ojej. Stawia on dieta. Nie widzowie. On dieta stawia. Marcel Tocini Minis.
Nie gadaj tego na odcinku, bo będę y, bulowany, że... Bo ja... Y, tak, ja jestem Marcel. Żebyście wiedzieli, tak? W ogóle nie jestem y, Kamil. Ja, ja w ogóle nie jestem Kamil.
Marcel Toci.
Ja... O Jezu, jaki ze mnie debil. Ja, ja, ja w ogóle nie jestem Kamil Brze, Brze, Brzebrowski. Albo Kamil Kowadełko to też, no. Teraz wyrównam teren. Tutaj kratki. Ej, bo dirta nie mamy, będziemy musieli pozbierać. Znaczy ja będę musiał.
Marcel Toci is.
Dobra. Ja,
A widzowie nie wiedzą, kto to. Dobra, wiedzą pewnie.
ja tutaj nie gadam, bo się skupiam na grze. Żebyście wiedzieli.
Przyszedłem z zamuru, żeby ciebie zjeść.
Serio? Gdzie jesteś?
Gdzie jesteś? O nie. Mam trzydzieści trzy diamenty.
Tak szybko? Dawaj mi to.
Mam szczęście trzy. Mam szczęście trzy.
A, no tak.
Gdzie jest lawa?
Nie ma tej lawy.
Na szczęście, gdyby była lawa, to by te, te diamenty zniknęły. I by było fajnie, każdy by był szczęśliwy. Mm, yeah.
Dobra. Potrzebuję dirta. Muszę sobie zenchantować łopatę.
Ita.
O, dziękuję. Chciałem mówić, gdzie jest la lapis dla żuliczka i co? Niezniszczalność trzy, wydajność dwa, nie chcę wydajności dwa. Więc to tutaj to zostaje. Marcel to i mis. Muszę być wydajność trzy najlepiej.
Ej, a na który ty level masz to enchantowanie? Na trzydziesty?
Tak. Nie, cały czas mam nie, nie, niezniszczalność trzy. Kliknąć w nią?
Serio? A, no to klikaj tą niezniszczalność trzy, bo tam też jest wydajność.
Nie, nie, niezniszczalność trzy i wydajność cztery.
Mówiłem ci.
Miałem dużo razy nie, niezniszczalność, ale nie wiedziałam, że mam kliknąć tą. O, więcej lapisu dla żuli. Paweł, ej, chodź tu, pokażę ci coś.
Nie mogę.
A gdzie jesteś?
Nie mam. Nie, nie mogę.
Mamy jedzenie.
Yy, ty masz chleb.
A no tak, mam chleb, no.
Ile?
Zapomniałem. Zapomniałam, że mam... Że mam... Zapomniałam, że mam stack czterdzieści cztery tego. Yy, chlebka, tak.
Ja nie mam nic za jedzenie.
To masz...
Mam tylko trzy arbuzy.
To masz w skrzynce. sześć czterdzieści cztery. Bogactwo. Tutaj będą schody, to już jest wiadome. Jo! O kurde! Ej, no taką łopatę to ja chciałem. No przyznam, taką łopatę to ja chciałem, no. Kto by nie chciał?
Ja.
No ty byś chciał. Ty, ja to powinienem wyzerować.
Będziemy jeszcze nagrywać z jednym youtuberem potem. Mogę powiedzieć tylko.
Potem? Z jakim?
Wiesz, jaki nady.
Dadych?
No Gendy.
A, to nie youtuber.
No wiem. Z jednym członkiem jeszcze będziemy nagrywać.
A, jego jeszcze nie ma tutaj.
No, w naszym krągu. Ja tutaj teren równam. O, ja tutaj diamond. Ej, bo za, ej, ej, zaraz będę musiał łop-, łopatę naprawić. One diamond. For one diamond.
Ty biedaku, nie masz nawet jednego diamenta. <laughs>
Mam sześć.
Co?
Gówno. <laughs>
Masz na twarzy i cię parzy. <laughs>
Ze, ze smakiem i ze smakiem.
Nie lubisz McDonalda. <laughs>
Ale ty lubisz. <laughs>
Ja lubię, a ty nie.
A ja mam burger, a ty nie. Czekaj, muszę sobie kilo di-, diamentowe z-, zenchantować, bo nie mam zenchantowanego na jakiegoś wydajność trzydzieści. Znaczy co?
Najlepiej to wydanie trzydzieści mieć na kilofie, nie?
No co, to po prostu wydajność trzydzieści. Ej, czy jak wezmę...
Mm, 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 mm.
Ej, stary, czy mam wziąć na kilofie nie, niezniszczalność trzy?
Mm. Mhm.
Dobra, klikam i co będzie? Jedwabny dotyk.
Trudno. Musisz odzrobić i...
Ale mam, ale mam wydajność cztery, ja pierdzielę, no. Smutno mi. O, i niezniszczalność cztery, nice. Ale to nie wygląda.
Marcel to mini cinis, cini. Marcel to cini, Marcel to mini cinis, Marcel to cini minis.
Ej, stary, ale, ale ty tam, ale, ale ty tam piosenkę wy, ale ty, ale ty tam piosenkę ten lubiłeś.
Bo ją sam wymyśliłem.
Dobra. Ej, a jak ktoś, kto ogląda, się nazywa Marcel?
Ojoj.
Chodzi mi o takiego Marcela, czyli brata Alana.
No tak. A jestem Kamil.
To jest Tini Milis.
Ja jestem Kamil.
Znaczy no, Kamila. Boże, pomyliło mi się z takim typem innym, który też ma brata Alana.
Co?
Marcel to Tini Minis.
Stary, wiesz co ja usłyszałam? O, chodź, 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 pokażę ci coś. Widzisz ten łuk?
Ała. Ej, nie, bo mnie zabijesz, ja jedzenia nie mam. A mam. Ty!
Spoko, nie zabiję cię. Wie, bo wiedziałem, że, że wytrzymasz trzy strzały.
Ach, a.
Ale dlaczego ty nie, nie enchantujesz zbroi?
Eee, jeszcze nie mam czasu na takie rzeczy.
Okej.
Ja sobie przepalę.
A co? Żelazo?
Nie.
A co? Ej, czy, czy my mamy jeszcze jakichś wieśniaków?
Tak.
Czy my mamy jeszcze jakichś wie-, wieśniaków?
Tak, ale jak nie mamy, to najwyżej się z G M a weźmie.
Co?
Zaczekaj, co? X D. Dobra.
Debil. Z G M A. Ała! Ja, ja ci tylko ci mówię, ja to G M A nie chcę używać. Tak jak, tak jak na wszystkich innych światach, więc mi tutaj nie mów, że będziemy używać Game, Game Moda.
No ja też.
Poje-, y, jest łódka na spawnie.
No.
Jest wioska na spawnie. Pójdziemy do niej z łódką.
Teraz to jest dwa tysiące siedemset kratek.
Albo mam plan. Pójdziemy do Endu, z-, zabijemy smoka, potem pójdziemy po elytrę, potem zrobimy, y, ten. To coś, co się, co się łapie w wieśniaka czy krowę i on, i on się za... Nie, y, nie wiem. I on się za, to, za tobą ciągnie.
Eee, jakby co, to wieśniaka się nie da wziąć na linę.
Serio? No to zrobimy łódkę, przyczepimy do łódki elytrę.
No.
Co o tym planie myślisz? Jest bardzo mą-, mądry.
Nie wiem. Nie.
Co?
Rozmnożymy ich.
<gasps> Bierz, bierz, ja mam, yy, mamy w skrzy-, mamy w skrzynce ziemniory. Tej, gdzie mamy itemy, które zdobyliśmy. Mamy, mamy tam ziemniory.
No te, te, tak.
Mamy tam ziemniory. Idź, idź po niej i, i rozmnożysz, yy, ty.
Nie teraz. Robię sobie seta. Mamy klatę ochrona cztery, niezniszczalność trzy, ciernie trzy. Znaczy dwa, nie trzy.
Ja muszę zaraz zrobić level.
O! Ale kozacki hełm.
Dobra, ja muszę też sobie zrobić. Ochrona cztery. I ciernie dwa, okej.
Zniszczalności tylko brakuje.
No ale to w dupie. Wydajność pod wodą. Lapis lazuli. Wydajność pod wodą. Po co mi wydaje wydajność pod wodą?
E, to szy- dłużej będziesz pod wodą.
Ale po co mi to?
Na przykład, nie wiem.
Oddychanie. Po co? Ochrona, ochrona cztery, ochro... i wydajność. Ochrona, i ochrona cztery i niezniszczalność i wydajność pod wodą. No ja pierdzielę.
Jak, jakie, jakie miałeś?
E, czapkę?
No.
Nie, niezniszczalność trzy, ochrona cztery i, i wydajność pod wodą. Ochrona przed ogniem.
Mam spodnie.
Tylko ochrony nie ma. No i nie stać mnie. Ej, czy masz level na czymś? Mogę zrobić?
Nie stać.
Ej.
A do czego cię nie stać?
E, na spodnie i na buty. Masz jeszcze zdobycia levelu?
A, właśnie mi się też powoli kończy level.
To czekaj, to się pożegnam na z odcinkiem. E, to, to był koniec odcineczka, ludziska. Naura.